Lecimy dalej. Firefly. No, kultowy serial Jossa Whedona, kontynuowany w komiksach. Tu mamy pierwsze wydanie zbiorcze w miękkiej okładce z historii Unification War. Greg Pak na scenariuszu, jest naprawdę fajnie w środku. Tutaj taka ciekawostka, klasyka, Frank Thorne, seria Gita. No, widzicie po okładce mniej więcej, co tam w środku się będzie działo. Dla tych, którzy lubią takie klimaty, będzie to szansa na to, żeby zebrać całą tą serię w jednym tomie, co do tej pory w taki sposób nie było nigdy możliwe. Klaus, zbiór krótkich historii rozgrywających się w uniwersum Klausa. Seria ta jest pisana przez Granta Morrisona, także no, sam wydźwięk tego nazwiska powinien tutaj co niektórych z Was zelektryzować. Legend of Zelda, takie fajne wydanie w takim boksiku, które będzie zawierało zestaw wszystkich 5 tomów serii Legend of Zelda Legendary Edition. Świetnie zapowiadający się crossover, Locke and Key i Sandman. No, co wam mogę powiedzieć? Chyba warto tam będzie zajrzeć do środka, co się będzie działo w tej historii. Następnie Lords of Misery. To nowa historia, która rozgrywa się w świecie stworzonym przez Erika Powella na potrzeby serii Goon, wydawanej u nas przez jakiś czas pod nazwą chyba Zbir. Także, no, powiem wam tak, gość ma tak charakterystyczną kreskę, że od razu tylko patrząc widać już, że to jest jego dzieło. Mirka Andolfo, objawienie, cud i odkrycie <laughs> na amerykańskim rynku tej włoskiej rysowniczki. Pierwsze wydanie zbiorcze serii Unsacred będzie wydane w twardej okładce przez wydawnictwo Ablaze. I tutaj zdecydowanie zalecałbym Wam na pewno zadziałanie w preorderze, bo to szybko się rozpłynie, a rzecz jest bardzo fajna. W zeszytach też sobie tą serię lubicie u nas kupować. Resistance z wydawnictwa AWA. J. Michael Straczyński, no dawno już nie widziany w komiksach, wziął się za coś nowego. Fajny projekt.
Miejcie ogólnie to wydawnictwo na uwadze. To nie jest jedyna fajna seria, którą mają w swoim portfolio. To wydawnictwo może no, na pewno nie dobije sprzedażowo do poziomów takich wydawnictw jak Image, Marvel czy DC Comics, czy no, nazwijmy tą trójkę tutaj, ale myślę, że mają potencjał. A czasami warto spróbować czegoś nowego, no bo po jakimś czasie no jednak te postacie, które znamy już od dziesięcioleci, zaczynają nas trochę męczyć i chociaż na chwilkę musimy poczytać coś innego. Rick and Morty Go to Hell. Serial uwielbiam, komiksy czytam i myślę, że nie jestem jedyny, także zapraszam Was również do lektury kolejnej szalonej serii z tymi bohaterami. Spawn numer 311. No, seria, która przebiła światowy rekord, jeśli chodzi o wydawnictwa niezależne. Jest najdłuższą wychodzącą serią i końca nie widać. Do tego no, jest to jedna z niewielu serii, które mają utrzymaną cenę okładkową poniżej $3, co jest na ten moment już ewenementem. Swing tom trzeci. Dla fanów serii Sunstone, jeden ze spin-offów rozgrywający się w tym uniwersum. No, klimaty dla dorosłych czytelników, także nie będę się za bardzo nad tym tytułem rozwodził. Wojownicze Żółwie Ninja, jedna z najdłuższych serii wydawanych przez IDW Publishing. To już jest 12. wydanie zbiorcze w twardej okładce. Powiększony format, fajnie to wygląda, fajnie się to czyta. Historie w tym cyklu są zbierane w takim rozsądnym, chronologicznym układzie. Także no, dla fanów Żółwi Ninja pozycja obowiązkowa i najlepszy sposób na to, żeby to czytać. Tokyo Ghoul, gigantyczny boksecik zawierający 16 tomów i specjalny dwustronny plakat. No, dla fanów mangi to jest mangi jest to najciekawsza chyba pozycja w tym preorderze. Transformers, Back to the Future. No, kolejny crossover. Zobaczymy, czy będzie tak samo fajny jak crossover z Terminatorem i niespodziewanie, ale bardzo mi się podoba, jak crossover z Kucykami Pony. No, ten crossover z Kucykami Pony uwielbiam z tego względu, że kochają go moje córki. Dopiero się zaczął pierwszy numer, no zobaczymy, czy w te klimaty też uda mi się je wkręcić. W każdym bądź razie, no, crossoverów Transformery mają ostatnio przeogromną ilość. Podejrzewam, że te wszystkie crossovery za jakiś czas będą wydane w jakimś dużym deluxe haseku.
Tak jak właśnie w Deluxe HC-kach wydawana jest po prostu seria Transformers, 12. tom drugiej fazy. No, co wam powiem? Ja już go mam zamówionego. Kolej na was. O, to jest też fajna rzecz. Walking Dead Deluxe. O co tu chodzi? Chodzi o to, że seria Walking Dead rozpocznie się od nowa. Od pierwszego numeru, ale tym razem będą to wydania kolorowe. Także no, zobaczymy. Robert Kirkman ma taki pomysł na to, żeby ponownie tutaj zadziałać. Jestem ciekaw, czy będzie to po prostu takie gładkie wznawianie zeszytów, czy też zdecydują się za jakiś czas na przykład na to, żeby te zeszyty były rozszerzone fabularnie, chociażby jakieś tam kilka stron. No, dla fanów uniwersum Walking Dead na pewno jest to rzecz warta zainteresowania. W preorderze dostępny z kilkoma okładkami. Tu taka ciekawostka, X-Men Art and Making of the Animated Series. Swoją drogą trwają chyba jakieś rozmowy odnośnie nowego serialu animowanego z X-Menami, czy też kontynuacji tego serialu, ale to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj w ramach nostalgii będzie można sobie przejrzeć sporą ilość materiałów związaną właśnie z tworzeniem tego serialu. I na koniec taka ciekawostka, Zombie Tramp. No, seria taka troszeczkę dla mnie ewenement. To już jest 21 tom tej serii z główną bohaterką, taką sympatyczną zombiaczką z atrybutami. Jakim cudem taka seria jest w stanie wychodzić tak długo, nie wiem, ale no, bądźmy szczerzy, jeśli coś ma 21 tomów, to musi mieć w sobie jakiś niesamowity urok. I tym optymistycznym akcentem kończymy opowieść o preorderze 2020-08. Ponownie zapraszam Was do zakupów w ramach tego preordera do 23 sierpnia. Do tego terminu możecie skorzystać z rabatowych cen. Później te produkty będą systematycznie znikać z oferty na stronie sklepu w ramach trybu Last Chance Preorder i wiele z nich, zwłaszcza z tych mniejszych wydawnictw, już nigdy ponownie nie pojawi się w naszej ofercie. Także raz jeszcze serdecznie gorąco zapraszam Was do składania zamówień w tym nowym preorderze. Do zobaczenia przy okazji produktów z katalogu Preorder 2020-09, które na stronie sklepu pojawi się albo pod koniec sierpnia, albo na początku września.